Hej, witam was serdecznie, z tej strony Hallack. Słuchajcie, moi drodzy, dzisiaj będzie o linii całej, a właściwie jej części. Jak y, przychodzicie na stream, to często pytacie, jaką linię wybrać, albo macie już przygotowaną linię brytyjską. Czy opłaca się, czy się nie opłaca i czy na początku będziemy bardzo niezadowoleni, czy też nie. Postanowiłem zrobić e, kilka takich filmów, które będą opisywały moim zdaniem ciekawe linie w World of Tanks. I dzisiejszy film będzie o linii brytyjskiej od piątego do dziesiątego poziomu, aczkolwiek z uwzględnieniem podzielenia tego na dwa odcinki, ponieważ ta linia to są dwa światy, jest niebo i ziemia. I na początek będzie ziemia, czyli <laughs> czołgi piąty, szósty, siódmy poziom, a jutro będzie druga część tego filmu i będzie niebo, czyli czołgi ósmy, dziewiąty, dziesiąty poziom. W dzisiejszym filmie postaramy się, no, postaram się wam powiedzieć, czy opłaca się męczyć i czy rzeczywiście będzie to męczarnia na poziomach pięć, sześć, siedem, żeby później doświadczyć całkiem przyjemnej gry na poziomach wyższych. To, co tutaj widzicie, to jest oczywiście pierwszy czołg. Nie będę omawiał całych linii od pierwszego tieru, bo to nie ma sensu. Do piątki dochodzi się bardzo szybko. Mamy więc Churchilla. Cała ta linia aż do siódemki to są takie jakby wariacje na temat tego, co tutaj widzicie, czyli Churchilla. Będą lepsze działa, będzie lepszy pancerz, będą większe te czołgi, ale wszystko jest mniej więcej masłem maślanym i bardzo podobne. Jak widzicie, czołg jest dosyć specyficzny, przede wszystkim jest duży, jest długi i ma bardzo nieprzyjemną cechę. Wysunięte gąsienice do przodu, więc w każdym momencie, kiedy macie do czynienia z jakimś wyjeżdżaniem z wąskiej uliczki, zza kamienia, z, za jakiejś górki, wtedy przeciwnik przed waszą wieżą, przed waszym kadłubem widzi te gąsienice, które niestety może detrakować. Do tego tier pierwszy, jak widać, albo może nie, teraz będzie widać. Proszę bardzo, to są trzy działa, które warte są, powiedzmy, uwagi. Jest to sześciofuntówka, później dwa działa siedemdziesiąt pięć milimetrów. Ten czołg ma bardzo dużo dział. Jaka jest różnica szybciutko między nimi? Otóż dwa pierwsze, jeżeli macie golda, to możecie sobie tym grać, ponieważ sto dziesięć penetracji i dziewięćdziesiąt jeden penetracji to jest mało w World of Tanks. Jeżeli was wyrzuci nawet na piątki, to może być to mało. Niestety te czołgi mają bardzo małą alfę i zawsze jak macie małą alfę i używacie golda, no to kurka wodna, dużo kasiory na to schodzi. Topowe działo to jest to, które tu widzicie z prawej strony.
E, czter-, sto czterdzieści pięć penetracji, dwieście dwa na goldzie i alfa sto trzydzieści pięć. I wracamy już do gry, a ja sobie opowiem. Oczywiście jest to działo dosyć celne, zero trzydzieści sześć celności to wcale nie jest tak źle, tym bardziej na piątym poziomie. dwa trzy czas celowania mógłby być troszeczkę lepszy. E, Jak radzi sobie Churchill z tym działem? Otóż jego podstawowa zaleta to jest szybkostrzelność, prawda? Aczkolwiek ta szybkostrzelność nie jest taka jak w przypadku dział poprzednich. Czyli przeciwnik nas się nie boi. Co do detrakowania, działo siedemdziesiąt pięć milimetrów już zadaje jakieś tam obrażenia, e, dla modułów i możemy detrakować przeciwnika, ale to też nie jest tak dobre jak w przypadku wyższych kalibrów, czyli dział na przykład dziewięćdziesiąt milimetrów albo sto, sto dwadzieścia dwa milimetry tym bardziej, e, czy osiemdziesiąt ósemek słynnych. No niestety z tym się musimy, em, tutaj liczyć. Ponadto czołgi tego typu, i mówię tu o całej linii aż do siódemki, y, cierpią na ten syndrom małej alfy, czyli jeżeli macie naprzeciw siebie przeciwnika typu K W, nawet jeden, K W jeden, y, który może wam zadawać sto sześćdziesiąt, a wy zadajecie sto trzydzieści pięć, to już jesteście troszeczkę na straconej pozycji. Dodatkowo jeszcze chcę wam powiedzieć o pancerzu, bardzo oczywiście skrótowo. Tak wygląda pancerz tego pojazdu. Jak widać, żółte to jest siedemdziesiąt sześć milimetrów i to jest słaby pancerz, wieża osiemdziesiąt osiem, również tutaj mamy siedemdziesiąt sześć. Jedyne miejsce, y, gdzie jesteśmy w miarę bezpieczni, to właśnie tutaj, to tu jest aż sto siedemdziesiąt siedem milimetrów, ale nie łudźcie się, że ktoś specjalnie wam tutaj będzie strzelał, tak? Z boku mamy siedemdziesiąt milimetrów i możemy side scrapa tym czołgiem robić, aczkolwiek często wchodzą tutaj takie pociski, które nie powinny wejść. Często również, y, za zero dostajemy na te gąski, ale nie nastawiajcie się na to. Czołg Churchill jeden, jak go można podsumować? Otóż jest to powolna maszyneria, jest to maszyneria, która najlepiej się sprawdzi, jeżeli wyjeżdżacie na przeciwnika i możecie mu go strzelić kilka razy. Czyli tak powiedzmy, gdzie dwóch się bije, tam trzeci korzysta. Churchill byłby najlepszy w momencie, kiedy wymiana jest pomiędzy dwoma innymi czołgami, a my gdzieś tam z boczku sobie dojeżdżamy i tłuczemy ile wlezie. Oczywiście czołg na swoim tierze nie jest aż taki zły, ale artyleria go bardzo lubi. Mm, no, wszyscy lubią w niego strzelać. Churchill piątego poziomu nie jest traktowany jak jakiś, yy, zabójca piątych tierów, nawet czwórki go przebijają, także tutaj musicie mieć na uwadze to też, że jest, yy, małe opuszczanie działa. I jeżeli macie małe opuszczanie działa, a bardzo wysunięte gąsienice do przodu, no to już chyba zdajecie sobie sprawę, że przeciwnik zanim Będziecie go mogli strzelić, zobaczy wasze gąsienice i może was na tej górce zdetrakować, co jest bardzo, bardzo nieprzyjemne w przypadku Churchilla. Także ten czołg może być dla was męczarnią, zwłaszcza jeżeli macie przyzwyczajenie takie powiedzmy do innych pojazdów, które są lepsze, czyli na przykład francuskich. Nawet francuska piątka ciężka, naprawdę jak rąbnie Churchillowi, to nie ma co zbierać. Nie mówiąc już o czołgach radzieckich, bo tutaj też jest czym rąbnąć. Musicie ten czołg jakoś po prostu przejść. Nie twierdzę, że nim się nie da dobrego wyniku zrobić, nie twierdzę, że tutaj będziecie bardzo, bardzo zawiedzeni i to będą same najgorsze w waszym życiu bitwy. Niemniej jednak nie gra się Churchillem jedynką przyjemniej, a o wiele przyjemniej gra się czołgiem następnym, do, tego, do którego już płynnie przechodzimy. I jest to, moi drodzy, to, co widzicie teraz, czyli Churchill siódemeczka na szóstym poziomie Churchill siedem. I powiem wam, że chyba z trzech dzisiaj, dzisiaj omawianych czołgów ten powinien spodobać wam się najbardziej, bo tutaj już mamy jakiś pancerz i od tego zaczniemy. Model pancerza w przypadku tego czołgu wygląda tak. Jest już, jak widzicie, troszeczkę lepiej, ponieważ ten pomarańczowy kolor nam mówi, że tu mamy sto trzydzieści dziewięć, tutaj mamy sto pięćdziesiąt dwa i na wieży mamy sto pięćdziesiąt dwa. Jak na szósty poziom to wcale nie są takie złe wartości i wiele czołgów odbije wam się od tego pancerza. To nie znaczy oczywiście, że ten pojazd bardzo odbija, ale jednak nie ma nawet co porównywać z czołgiem poprzednim. Dodatkowo, jeżeli zobaczymy boczny pancerz, to jest tutaj dziewięćdziesiąt pięć milimetrów i to potrafi odbić. Sidescrape robiony tym Churchillem siódemką naprawdę jest niezły, także pod względem pancerza powinno być całkiem, całkiem ok. Jak z siłą ognia jest lepiej, ale niewiele lepiej. Ale lepiej, <laughs> ale niewiele lepiej, kurczę. Naprawdę, niestety nie ma się Churchill czym pochwalić. Otóż tutaj widzicie właśnie działo z poprzedniego czołgu i działo z tego czołgu. D P M jest lepszy, penetracja jest lepsza, ale jest no i tak tragiczna dosyć. Zwłaszcza chodzi mi tutaj o te średnie uszkodzenia, bo sama penetracja sto czterdzieści osiem łamane przez dwieście osiem jest spoko, jest spoko, jest tu działo dosyć celne, yy, no dwa trzy czas celowania, D P M jest większy, natomiast no niestety, ale to nie jest działo, które zrobi wrażenie na szóstce, yy, przeciwnika. Na szóstym poziomie możecie spotkać się na przykład z francuskim A R L-em, Możecie spotkać się z Bugim grającym na goldzie i będzie ciężko. Co prawda Bugi będzie miał też ciężko przebić go z przodu, ale no, będziecie dostawać takie obrażenia od stu sześćdziesięciu do trzystu nawet na poziomie szóstym, prawda? I tutaj trzeba polegać niestety na pancerzu. Dodatkowo mobilność tego pojazdu, czyli Churchilla siedem, jest jeszcze gorsza niż Churchilla jeden. Może, y, może w przypadku poprzedniego czołgu nie powiedziałem, tam jest słaba mobilność, dwadzieścia pięć na godzinę, tutaj jest jeszcze słabsza mobilność. Y, I to jest y, chyba największa tragedia tego czołgu, co jest połączone oczywiście z małym opuszczaniem działa cztery stopnie. Jeżeli ktoś z Was ciągle gra na czołgach, które opuszczają działo siedem stopni, osiem, nie mówiąc już o dziesięciu, i nagle przerzuci się na tą oto maszynkę, no to dozna delikatnego szoku, bo wieża jest umiejscowiona tak mniej więcej po środku tego czołgu, on jest bardzo długi, jak widzicie, i operowanie nim w mieście, w mapach, na mapach typu Ensk na przykład, to jest czasami katorga, bo zdajecie sobie sprawę, że możecie wyjechać na przeciwnika, ale co jeżeli cofając się, a to cofanie w przypadku tych czołgów jest bardzo słabe, dwanaście kilometrów, co jeżeli on was wtedy zdetrakuje? Będzie naprawdę, naprawdę nieźle. Czasami jest czołg przeciwnika uparty i nawet jak nie zadaje wam obrażeń, to i tak ciągle wam strzela w gąsienicę, no i dopóty, dopóki nie będziemy mieli naprawiarki, to <laughs> niestety stoimy, stoimy. Czy tym czołgiem będzie się grało wam źle? Wydaje mi się, że lepiej niż poprzednim, ponieważ tutaj co prawda spotkacie jakieś lepsze czołgi, no niestety siódemki, ósemki to będą was przebijały bez problemu, ale na szóstym poziomie ten pojazd może sobie poradzić. Ma tysiąc sto dziewięćdziesiąt życia, co oczywiście yy, to jest wartość zwiększona o wyposażenie odpowiednie, czyli ulepszone wzmocnienie można tu zamontować. Jednak proponowałbym wam dla wszystkich czołgów dzisiaj omawianych turbosprężarkę. Te czołgi zyskały, nie powiem, że nowe życie, ale troszeczkę jednak lepiej się gra, jeżeli tą turbosprężarkę się zamontuje, to ten czołg już nie jest taki ślamazarny, bo normalnie jest bardzo ślamazarny. Musicie przygotować się w przypadku tej maszyny również na... To jest, jesteście oblubieńcem y, artylerii, tak? Na artyleria, jeżeli jesteście na otwartym przez, przestrzeni, będzie naparzała w ten czołg bez opamiętania, naprawdę, bo jest wolny, jest duży, jest łatwy do trafienia.
Ym, Co do samej gry tym pojazdem, na przykład jeszcze odnośnie wyposażenia, no D P M musicie zwiększyć. Myślę, że na każdym z tych czołgów dzisiaj omawianych dosyłacz jest obowiązkowy, a jeżeli chodzi o załogę, to na każdym z dzisiaj omawianych czołgów musicie zrobić wszystko, żeby ten pojazd szybciej się obracał, żeby on szybciej jechał. Zasięg widzenia akurat w przypadku Churchilli nie jest aż tak istotny, bo naprawdę jeździ się nimi na przepychacze, jeździ się nimi w miejsca, w których przeciwnik blisko do was podjeżdża. No to działo spokojnie da radę i można sobie tym pograć. Czołg z przodu odbije całkiem sporo, jak go dobrze rzuci, natomiast bokiem jeszcze więcej może odbić. Oczywiście ten bok można przebić, co bardziej doświadczeni gracze wiedzą, jak strzelać w Churchilla, który robi side scrapa. Natomiast ym, no, nie ma ich aż tak dużo. Na tych poziomach typu sześć yy, nie gra tak dużo graczy doświadczonych, którzy przenieśli się na tiery powiedzmy osiem, dziewięć, dziesięć albo przynajmniej siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Także myślę, że tym czołgiem zrobicie niejedną fajną bitwę, aczkolwiek są mapy, które bardzo nie lubią tego pojazdu. Wszystkie mapy, ym, gdzie są jakieś fałdy terenu, na przykład piaszczysta rzeka, wszystkie mapy, gdzie nie możemy za bardzo zbliżyć się do przeciwnika, typu na przykład polska mapka. Tam gra się źle, bo z jednej strony możemy stać na torach tam yy, i się trzepać i te swoje śmieszne uszkodzenia zadawać. Z drugiej strony, jeżeli chcemy przekroczyć tą rzekę, ten taki rów, który przechodzi przez środek, też się gra słabo, niestety. Yy, Ten czołg na pewno swoje wam odbije. Będzie się nim prawdopodobnie, mimo tego, że jest wolniejszy, grało lepiej niż poprzednikiem, aczkolwiek nadal jest to linia nieprzyjemna. No i płynnie możemy przejść już do ostatniego dzisiejszego wybranka, czyli Black Prince. Black Prince to również, można powiedzieć, jest taka pochodna Churchilla. Co prawda ta wieża jego jest już zupełnie z innej bajki. Niestety powiela on wszystkie wady poprzedników właściwie. Oczywiście wiem, mamy tutaj całkiem przyjemny pancerz, zwłaszcza przyjemny pancerz wieży i całkiem przyjemne opuszczanie tego działa, czyli osiem stopni. No, biorąc pod uwagę to, że w Churchillu jeden mieliśmy cztery, w Churchillu siedem mieliśmy cztery i tu mamy osiem, to jest różnica, moi drodzy, kolosalna. Dodatkowo tej wieży w wielu przypadkach można zaufać. Zobaczcie sobie, Tak wygląda pancerz Black Prince'a. Mamy tutaj, proszę bardzo, sto trzydzieści dziewięć, niestety tutaj wam wszyscy będą się wbijać. Mamy wyżej sto pięćdziesiąt dwa, czyli jak pewnie pamiętacie, to jest mniej więcej pancerz z poprzedniego czołgu, a ten spotyka już nawet dziewiątki. No i wieża. Wieża jest jego największą zaletą. Mamy tu naprawdę gruby pancerz, sporo pancerza warstwowego, sto pięćdziesiąt dwa milimetry, ale w niektórych momentach jest tak, przy, przy krańcach jest tak trochę skątowane. Naprawdę ten czołg potrafi odbić wieżą całkiem sporo, aczkolwiek nie jest to typowy wieżowiec, który będzie nam wszystko odbijał z boku. Mamy dziewięćdziesiąt pięć milimetrów, również tutaj side scrap bardzo często Wam zadziała, ale, e, wielu przeciwników będzie wiedziało, gdzie strzelać, gdzie są słabsze troszeczkę strony, e, tego czołgu i no, trafią, bez problemu trafią. Co do działa, mamy tutaj, powtórzę się, niewiele lepiej, ale lepiej. No niestety, to nie są takie przejścia jak na przykład w przypadku czołgów radzieckich, gdzie mamy pomiędzy piątką a szóstką, mamy potężne przejście, prawda? Tutaj mamy ciągle troszeczkę tylko lepiej. To działo jest słabe jak na siódmy poziom, bardzo słabe powiedziałbym, ponieważ ma zaledwie sto pięćdziesiąt alfy. I sto pięćdziesiąt alfy nie robi kompletnie na siódmym poziomie, na nikim wrażenia, nawet na medach. Mamy sto siedemdziesiąt jeden penetracji, to też nie jest dużo. Na goldzie dwieście trzydzieści dziewięć i będzie trzeba tym czołgiem używać tego golda. Niestety dla części z Was granie Black Prince'em również będzie męczarnią, ponieważ, e, przeciwnik się Was nie boi. Często przeciwnik ma większą alfę, czyli to on będzie decydował, ile zadacie sobie obrażeń. Wychyli się, strzeli za trzysta, wy przez ten czas nie zdążycie strzelić prawdopodobnie dwa razy, żeby zadać mu dwa razy po sto pięćdziesiąt, tylko zadacie sto pięćdziesiąt. Także Churchill, y, Black Prince, ciągle mi się myli, bo <laughs> taki, takie podobne są. Black Prince jest ciekawym czołgiem, on dobrze sobie poradzi w wielu sytuacjach miejskich, natomiast na otwartym terenie widzicie, jak on wygląda, prawda? No niestety, to jest czołg duży, to jest czołg również wolny i artyleria <laughs> również będzie go lubiła. Bardzo lubią artylerzyści te czołgi, ponieważ to jest taki kwadratowy, prostokątny placek, który jest dosyć łatwy do trafienia. No prędkości tutaj, y, na tym pojeździe to jest znowu dwadzieścia kilometrów do przodu, dwanaście do tyłu, ale piętą achillesową są też słabe moce, y, bo tutaj na przykład mamy około dziesięć do jedenastu ton, y, koni na tonę. No to ha, Jest to niedużo, tak? Black Prince'em można zagrać ciekawą bitwę. Black Prince'em można zrobić bardzo dobrą bitwę, ale przeciwnik <laughs> musi współpracować, słuchajcie, w o wiele większym stopniu niż w przypadku innych czołgów. Nie wykonacie trzema omawianymi dzisiaj czołgami super manewrów, gdzie przejeżdżacie z jednej flanki na drugą, bo widzicie, że tam flanka padła. Nie zrobicie tego, to są czołgi za wolne. Na początku bitwy, grając Churchillami oraz Black Prince'em, musicie od razu wiedzieć, gdzie jechać i nie ma możliwości za bardzo zmiany. No, możecie cofnąć się do bazy, wiadomo, musicie nieraz się cofnąć do bazy, ale to wszystko będzie bardzo, bardzo wolno szło. E, podsumowując te pojazdy, czy będziecie zadowoleni? Prawdopodobnie nie. Zdarzą wam się bitwy dobre, ponieważ każdym czołgiem w wocie zdarzą się bitwy dobre. Zdarzy się, że w niektórych bitwach nie będą przeciwnicy Goldem grali i wtedy takie pojazdy jak Churchill siedem oraz Black Prince odbiją wam całkiem sporo. Churchill jeden no niestety nie odbije, nawet jak przeciwnik nie będzie grał Goldem. Będzie o wiele mniej odbijał. Natomiast y, te bitwy będą o wiele rzadsze moim zdaniem niż takie, w których po prostu wyjedzie na was ósemka i wpakuje to, co ma wpakować. Nie mówię już nawet o magazynkach, nie mówię już nawet o czołgach z dosyłaczami tymi automatycznymi, jak na przykład włoska linia. No taki Progetto wyjedzie i on naprawdę zrobi sieczkę. Oczywiście w przypadku Black Prince'a mamy znowu sporo życia. Jeżeli zastosujecie ten ulepszone wzmocnienie, to będziecie mieli aż tysiąc sześćset. To jest sporo, ale nie liczcie na to, że to wam pozwoli przetrwać i zadać jakieś bardzo duże e, obrażenia. No niestety. Gdyby chociaż zrobiono taki myk i tym trzem czołgom dano wycofywanie się w takim samym tempie jak jazdę do przodu, to by bardzo pomogło, bo przeciwnik właśnie tak gra. Naładuje się, wyjedzie albo normalnie, albo na side scrapie, skupi i odda strzał. Wy przez ten czas strzelicie raz. Naprawdę, jeżeli będziecie mieli fuksa, to strzelicie dwa razy. Ale jeżeli się wychylicie i przeciwnik te potężne gąski wam zdetrakuje, będzie słabo. Także ja osobiście lubię te czołgi, bo ja takie wolne y, pojazdy w wocie zawsze lubiłem. Y, jakoś utożsamiam <laughs> się z nimi, wiadomo dlaczego.
Natomiast nie są to pojazdy, które mogę polecić do grania albo do nauki grania w wota, bo gra się nimi dosyć specyficznie i odpowiedniki ich w innych nacjach są zupełnie inne, są bardziej zbliżone do siebie. Tutaj mamy trzy takie rodzynki, które trzeba przejść, żeby dostać się na przykład do tego. Ale to już, moi drodzy, jest inna bajka, o tym będzie odcinek jutro. Mam nadzieję, że fajnie wam się słuchało. Napiszcie, czy podzielacie moje zdanie, że nie są to czołgi może super beznadziejne, ale niestety wymagają bardzo mocnych nerw i dużo cierpliwości. To tyle. Żegnam się z wami, do usłyszenia.